Dzień dobry, nazywam się Fabian, rzuciłem robotę, aby zająć się w całości w podróżowaniem. Dzisiaj znajduję się w Osace, która przywitała mnie tak zimnymi temperaturami, że ledwo wyszedłem z pokoju, to już się cały telepie, mam na sobie wszystkie możliwe warstwy, za, za wyjątkiem podwójnych spodni. I mi zimno. Mam dzisiaj dużo punktów do zobaczenia, więc śniadanie tym razem było w maku. No co zrobić? Czasem, czasem to jest dobre dla zaoszczędzenia czasu. Mak jak mak, nic specjalnego, ale naj, najfajniejsza była herbatka z cytryną. I teraz już idziemy zwiedzać. Doszedłem do pierwszego punktu, to jest świątynia Namba Yasaka Shrine. Tylko że od tyłu, więc muszę ją obejść dookoła teraz. No a przyszedłem tu dla tego wejścia, które tutaj widzicie. Zaraz zobaczycie je od przodu. O, o tym właśnie mówiłem. Tu jak widać całkiem sporo turystów. Pani już sobie pozuje.
My life be like, ooh, ah, yeah.
Tak jak przy świątyni na wyspie przy Hiroshimie, tak i tutaj są te życzenia, ale tu dla odmiany już są po angielsku. O, tu jest coś po tajsku nawet, a nie tylko po chińsku, to to jest kolejne po angielsku. Idąc sobie do następnej atrakcji, zupełnie przypadkiem znalazłem taką świątynię. Totalnie tu dla odmiany nie ma turystów. Jest ona tego samego wyznania, ale różni ją to, że ona nie jest turystyczna, że nie ma jakiejś tam super fajnej bramy, nie ma jakichś tam ładnych zdobień, jest to po prostu zwykła świątynia. Tu nie ma jakichś specjałów, dlatego świątynia nie ma za dużo turystów, znaczy właściwie wcale. A tutaj japoński marketing kawiarni, figurka misia z daleka, myślałem, że tam ktoś stoi, ale tu jest akurat tak, że to jest jakaś kawiarnia z misiem. A tam już w oddali widać kolejną atrakcję, do której się zbliżam. Będę zwiedzał, nie wiem, czy tam można wjechać na górę, mam nadzieję, że tak. Bo widok musi z niej być kapitalny, szczególnie tam z samej góry, która jest na dworze. Aczkolwiek no będzie chłodno. Choć z drugiej strony się troszkę, jak słoneczko wyjdzie, to jest nawet przyjemnie, no ja się tam nie rozbieram. Wychodząc wyjściem czwartym z podziemnego przejścia, od razu to wychodzimy totalnie na tą wieżę. Jak widać, już jest ona bardzo blisko. A tak wieża wygląda w środku. Jakieś ozdoby anime, mangowe. Nie do końca ogarniam. A tutaj wieża w miniaturce, jakby wierzyć tym, co tu piszą, ona ma, ta miniaturka trzysta czterdzieści pięć milimetrów, jest w skali jeden do stu, czyli cała wieża będzie miała trzydzieści cztery i pół metra.
Welcome to Tsutenkaku Tower.
Tak się prezentuje widok z wieży. No, całkiem ładny. No a teraz jeszcze po schodach, aby wejść na otwartą przestrzeń, samą górę. Okay. No i tu już jest dziwnie. Tu już jest mega dziwnie. Tu już mam mega pietra, <laughs> jak idę. Właśnie się obudził lęk wysokości. To jest punkt widokowy dla odważnych, co nie mają lęku wysokości. Tutaj bo dziewczyna pozuje, koleżanka robi jej zdjęcia. A młoda się niczym nie przejmuje, wylazła. <laughs> Ta siostra ją bierze. Jeszcze jedna. <laughs>
My life be like, yeah.
A w tysiąc dziewięćset dwunastym roku pierwsza wersja wieży to był po prostu ogromny słup telegraficzny. I miejscowość tak troszeczkę skromniejsza. I co za zaskoczenie, nie wiedziałem o tym, że pączki to są takie paluszki w czekoladzie, w jakichś tam innych słodkich polewach. Pochodzą z Japonii, z Osaki. Jest to jeden z ulubionych słodyczy większości Tajów. Jest tam relatywnie tani, małe pudełeczka są, o mniej więcej o takie, znaczy pudełeczka są mniejsze, ale mniej więcej tak, w takim kształcie. O, i, i tu jest cała historia. Aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, kiedy powstał Pączki. No, ciekawe. A ciekawe, co to będzie, guzik wcisnę. I co? Aha, a tu jest dalsza historia. Proszę. Przy wyjściu, jak zazwyczaj w takich miejscach, sklep z pamiątkami dotyczącym zarówno samej wieży, jak i a, Pączki. No ta wieża to dużo lepsza niż się spodziewałem, natomiast wydaje mi się, że ona ma więcej niż trzydzieści pięć metrów, bo oni po prostu w skale nie umieją, chłopaki. Raczej tam z tego, co pokazywało na ekranie, to było około stu metrów, a nie, a nie tam trzydzieści, więc... Ej, nie wiem, czy to widać, ale chyba nie będzie tego widać, ale malutkie opuszki śniegu lecą. To nie jest deszcz, bo spada za wolno. Są kawałki śniegu.
Gdzie myśmy trafili? Dobra, idziemy na następną stację. Ej, zobaczcie to, na Maćka kurtkę. Te kropki, to, się, to jest śnieg, który się momentalnie roztapia, ale pada w Japonii śnieg. Na przedmieściach Osaki znajduje się bardzo malownicza świątynia Sumiyoshi Taisha. I co ciekawe, jest właśnie osadzona takimi zupełnie innymi budynkami, zupełnie niepodobnymi do Osaki, niska zabudowa, taki widać taki, jakby to powiedzieć, taki troszeczkę już wiejskawy, wiejski klimat. Okej. Ciekawe, co tu pisze. Zaraz się spróbuję jakoś dowiedzieć. Nie do końca wierzę Translate'owi, bo to wygląda na to, że to jest reklama jakiejś firmy za-, zajmującej się budownictwem, a z drugiej strony, jak oddaliłem troszeczkę dalej, to okazało się, że to jest, czy lubisz czytać książki, ile czytasz na godzinę. Tu jest sklepik, tam pionami, a filmuję to, żeby pokazać wam nakrycie głowy pani, która sprzedaje. Zobaczcie. O, tutaj jest chyba już wejście do jakiejś bocznej świątyni, bo nie specjalnie nie poszedłem, powiem, środkiem, tylko tak boczkiem. Żeby zobaczyć, o, tam się chyba wierni modlą, czy tam życzą sobie szczęścia, jak to w tych azjatyckich e, wierzeniach. O, jestem teraz w środku. To wygląda. Dobra, idę do głównej świątyni. Zobaczymy, jak tam to wszystko wygląda. A jeszcze dużo zwiedzania dzisiaj, a już jest przed pierwszą. No to taki zrobiony murek w drodze. No, nie wiem, co jest napisane. Nie mówię po japońsku, nie czytam. To wcześniej to był ogród. Dopiero do świątyni w tej chwili wchodzę. No plus tam ta kapliczka, z bo-, co jest z boku. O, już widać dużo turystów. To wiadomo, że jest się we właściwym miejscu. O, to też zauważyłem właśnie, że Japończycy klaszczą. Jakby i kłaniają się, tak jak ta pani tam. Nie podchodzę bliżej, żeby jej nie przeszkadzać. No i skończyła, ale ja tu nie widzę nic poza napisem. Czemu miały tutaj... Nie wiem, do czego się modlić, czy tam czemu się kłaniać. Może temu napisowi, może on coś znaczy? Hej, no to jest dokładnie to samo, w tym samym stylu. I tutaj się rzuca pieniążki. O, tam do środka. Ale to jest ten sam napis. Zaraz zobaczę, co on znaczy. Może uda mi się przetłumaczyć. No po przetłumaczeniu ten napis niewiele mi mówi, bo napis mówi drugi Miyamoto. A tu proszę, takie króliczki coś usadowił, może one też coś znaczą. A wejdę jeszcze, przetłumaczę sobie o ten napis. Czy to będzie, nie wiem, pierwszy Miyamoto albo trzeci. Ten napis tam z wcześniejszego ujęcia to oznaczył Miyamoto Sendala.
To, no nie znam religii, także <laughs> nie powiem wam o niej więcej. No ładne budynki. Tu następny Japonka się modli, tu jest kolejny napis. Wygląda na to, że tutaj jest główne wejście, jest ten piękny most. Pani tutaj sobie ustawia na selfie. A to jest widok z mostu na wejście do świątyni. Całkiem ładnie się <laughs> prezentuje, muszę przyznać. Fajne fotki wyjdą.
My life be like, ooh, ah, yeah.
Ej, zobaczcie, to pociąg jest spóźniony w Japonii. To jest niesamowite. siedem minut jest opóźniony. Czegoś takiego to jest naprawdę mega rzadki widok. Ja już w pociągu do Kyoto, bo w Osace już te największe atrakcje zwiedzone. Zostały nam tam dwa punkty, ale one je to można tylko zrobić wieczorem, więc albo dzisiaj wieczorem, albo jutro. A po prostu z racji tego, że pogoda prawdopodobnie pojutrze się popsuje, to próbujemy zwiedzić jak najwięcej w słońcu, choć temperatury nas nie rozpieszczają. Ale wszyscy jedziemy w tej chwili do Kyoto, a później będziemy wracać do Osaki. No i gdy się wyjdzie z stacji Kyoto, od razu ujawia, pojawia się ta świątynia Fushimi Inari Taishi. Bardzo znana jest właśnie z tych, e, tych takich bram, czy jak to nazwać. Część Japonek chodzi tutaj w tych strojach tradycyjnych. To już któryś, e, któraś z kolei. Tak teraz po prostu zdążyłem ją nagrać. Ta świątynia ma ogromne znaczenie historyczne dla Japończyków. Jest, zawiera dziesiątki bram torii. To są te takie bramy. A, no ale jest też tłumnie oblegana, więc troszeczkę jakby traci na swoim uroku, choć niewiele. O, a tutaj pan pisze swoje życzenie i później włoży do skrzynki, która zapewne gdzieś tam zawiśnie dalej. Spróbujemy to znaleźć. Korzystając jeszcze ze słońca, próbujemy dojść do tych serii bram torii, bo one w słońcu wyglądają zdecydowanie lepiej, a do reszty po prostu wrócimy później, które i tak już są zacienione, więc to niewiele zmieni. Pamiętacie to zdjęcie, co wam się teraz wyświetla? No to ja wam pokażę, jak to wygląda w rzeczywistości.
My life be like, ooh, ah, yeah.
Wygląda to, moi drodzy, dokładnie tak. Tłumy, tłumy, niekończące się tłumy. Więc to oto, albo to muszą zamknąć, żeby robić takie zdjęcia, albo ciężko photoshopować. To bardzo oblegana atrakcja. O, udało mi się złapać odrobinę przestrzeni. Co spaceruję, bo tak to w totalnym tłumie się idzie. O, jest wreszcie chwila, kiedy te bramy nie widać ludzi, no ale już za zakrętem od razu tłum.
Jest tak dużo ludzi, bo, bo to jest kultowe miejsce, tak? Nie tylko tam dla Japończyków, ale właściwie jak się zwiedza Japonię, to, to każdy tutaj przychodzi, każdy to odwiedza. To nie ciężko się dziwić. Tego miejsca jeszcze czterdzieści minut na szczyt, według tego co tamtej rozpiski. I kawałek samotności. Po zrobieniu paru szybszych kroków, ale już znowu są ludzie. Mocno żeśmy tempo przyspieszyli, bo zaczął śnieg padać znowu. I tu zaraz przed pętlą, która trwa trzydzieści minut, taki widok. Bardzo ładny, więc jak ktoś nie ma więcej siły, już może zawracać. Zobaczymy, co będzie dalej. Okazuje się, że po wejściu na górę to jest ślepy zaułek. To jest chyba coś do wywoływania duchów albo coś w tym stylu. Ale nie mam przejścia. A poprawka jednak jest. Pomyliłem się. Idę dalej. No, ostre schody w dół. To teraz tylko pozostaje pytanie. Potem będzie trzeba znowu iść do góry. Bo to już byłoby dopiero. Przypał, bym powiedział. Aha, i to jest znowu rozwidlenie. Ciekawe, czy jest oznaczone, co, gdzie ja. O, a teraz nikogo nie ma. To dobry znak, bo ładne zdjęcia. Pytanie, czy żebym gdzieś nie wszedł w jakąś boczną uliczkę, ale to się pewnie niedługo okaże. Ale zdjęcia ładne będą. Chyba dotarłem do kolejnego cmentarza, natomiast widzę, że tam jest napis not exit. Zobaczę, co tam jeszcze dalej pisze. O, ta biała kartka. Co to jest? Co tu napisali? Back to for going to summit or the exit. O, to chyba w złą stronę poszedłem. Dobra, to trzeba wrócić. Przynajmniej, przynajmniej cmentarz. Tutaj lokalnej ludności zapewne. O, i znowu troszeczkę pustego mam, że się wyrażę. O, i tu dalej też. Całkiem fajnie się spaceruje. To także czasem warto zabłądzić, żeby po prostu sobie potem nie iść w grupie, no bo my szliśmy razem z grupą, która przyjechała pod tym samym pociągiem co my, więc żeśmy szli, że tak powiem, sznureczkiem, a teraz przez to zabłądzenie to o, dopiero tutaj są ludzie. Także kawałeczek miałem samotności. Cały czas pomykam żwawo. Końca nie widać. Ale idzie się w miarę fajnie, bo trochę idzie się pod górę, potem znowu w dół i żeby tylko po to, żeby iść znowu pod górę. Więc nie jest tak, że idziemy cały czas pod górę i się męczymy. Po prostu idąc pod górę się trochę zmęczymy, potem idziemy z górki. Człowiek odpoczywa i znowu pod górkę. I cały czas idąc pod tymi bramami torii praktycznie. Są tylko małe przerwy. O, tak jak teraz się przerwa zbliża. Ale już znowu jesteśmy pod tymi bramami. O, i znowu przerwa.
Ale tylko króciutko. I jestem na szczycie. Udało się dojść. I co, ten ołtarz się można obejść dookoła, a teraz się zmęczyłem tymi ostatnimi krokami. No i co mogę powiedzieć? No ołtarzyk całkiem fajny. Natomiast powiem szczerze, że dużo bardziej do mnie przemawiała droga. Po, pod tymi bramami i tak dalej. Gdzieś te cmentarze, nagrobki po kolei, no to było fajne, klimatyczne. Natomiast sam ołtarz nie jest zły, <laughs> aczkolwiek trochę więcej się spodziewałem. Taki tips, na, jakbyście tu byli, nie marnujcie czasu na górze, żeby porobić sobie zdjęcia, czekać aż ludzie sobie e, przejdą, tylko po prostu idźcie dalej. Im jesteście wyżej, tym jest mniej ludzi. Także warto tu, że się tak wyrażę, iść szybko, a nie marnować czas na górze. No sami zobaczcie, że tu w ogóle totalnie ludzi nie ma, można spokojnie filmować, można spokojnie robić sobie fotki. Za mną coś tam drepcze, ale to, to tylko parę osób, więc tutaj żeby przejść, jakbyście chcieli się zatrzymać, porobić fotę.
My life be like, ooh, ah, yeah.
Kolejne nagrobki, ołtarze i dalej w dół. Idziemy. Nie ma, nie ociągamy się, idziemy w dół. O, tu ktoś, pani idą pod prąd, tędy co ja prawdopodobnie szedłem, tylko gdzieś źle skręciłem. Szedł tu jeden Japończyk i rozmawiał po angielsku z Amerykaninem i Maciek mówi, że te napisy tutaj można sobie wykupić i taki, taki napis tutaj e, kosztuje osiem tysięcy dolarów, także całkiem niezły biznes i może dlatego tutaj jest tyle tych bram. Pomału przygoda w świątyni dobiega końca, tu już rozdzielili nas od osób wchodzących, więc zaraz pewnie wyjdziemy na ulicę. No i już ten śnieg to już na bank widać, bez ściemy, że, że, że sypie. O, tu na pani czapce widać ten śnieg. Ile ja śniegu nie widziałem, będą ze cztery lata? Chyba tak. Albo trzy. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego. A tu kwitnąca wiśnia dla kontrastu. Obadali wszystko, pogoda się popsuła. Także już dzisiaj chyba nic więcej nie będziemy zwiedzać, idziemy coś zjeść.
My life be like, ooh, ah, yeah.
Dzisiaj na kolację stek, ale nie Kobe, a Wagyu. No i co, Wagyu też bardzo dobre. Nie aż tak jak Kobe. Widać różnicę, natomiast nadal było bardzo smaczne. A jest to tak o połowę tańsze. Widzu, a skoro oglądasz ten film do tego miejsca, podejrzewam, że ci się podoba, więc daj mi łapkę w górę. Jakby ci się nie podobał, to łapka w dół. A jak tak sobie, to daj mi łapkę w bok. Tam jest przycisk subskrybuj, kliknij dzwoneczek, aby obejrzeć kolejny film i zdecydować, czy ci się podoba, czy nie. To pora spać, także piona.